Elizabeth Sobeck.
Pewnie słyszeliście. To wszystko prawda. Plaga Faro pochłania naszą biosferę. Znane nam życie przestanie istnieć. To jednak nie oznacza końca. A gdybyśmy dali życiu przyszłość? Gdybyśmy stworzyli zarodek, z którego na martwej planecie życie wyrosłoby na nowo? Taki jest cel i nadzieja projektu Nowy Świt. Stworzyć superinteligentny, zautomatyzowany system terraformujący i przywrócić życie na naszej planecie. Czego ten system potrzebuje? W skrócie, sztucznej inteligencji, pełni zdolnej do podejmowania bilionów decyzji niezbędnych do odtworzenia biosfery. Strażnika oddanego rekonstrukcji całego życia na Ziemi. Nazwiemy go Gaia. Matka Natura jako SI. Ale to tylko rdzeń systemu. Będzie musiała być wsparta i wzmocniona przez elastyczny zestaw funkcji podporządkowanych. Staną się przedłużeniem umysłu Gai, każde o innym polu specjalizacji. To nie będą SI, ale niech was to nie myli. Każde z nich stanowi większe wyzwanie technologiczne niż wszystko, czego do tej pory ludzkość się podjęła. Sprzęt, który zakonserwuje miliardy nasion i embrionów, z których powstanie nowe życie. Podziemne komory do przechowania tego wszystkiego. A to dopiero początek. Gdyż nie będziemy wszystkiego budować. Piękno całkowicie zautomatyzowanego systemu polega na tym, że zbuduje się sam. W najbliższych dniach dowiecie się, w jaki sposób elementy, nad którymi będziecie pracować, stworzą całość. Jak będziemy ścigać się z czasem, aby przeprowadzić zbiory, napisać programy, wybudować urządzenia i obiekty. Jak je zamkniemy i zabezpieczymy, zanim nadejdzie koniec. Ale co ważniejsze, dowiecie się, czemu to nie będzie koniec. Jak Gaia wygeneruje kody dezaktywujące, o których mówił generał Herres. I zbuduje sieć nadawczą, która je wyemituje, aby wyłączyć roboty Faro raz na zawsze. Jak Gaia nie tylko wybuduje, ale wymyśli wszelkie możliwe roboty, których będzie potrzebować przez całe stulecia. Do usunięcia toksyn z ziemskiej atmosfery i zatrutych mórz. Do przywrócenia flory ze składów zamrożonych nasion. Do ponownego zapełnienia Ziemi życiem. A potem, gdy zrobi to wszystko, jak nowe pokolenie istot ludzkich, narodzonych w licznych instalacjach kołyski, przejmie obiekty Apollo. Wielkie archiwum ludzkiej wiedzy i osiągnięć kulturalnych, z którego dowie się o nas, o świecie A przede wszystkim, jak uniknąć błędów. To nie jest żadna mrzonka. Osiągniemy ten cel, jeśli tylko nie spoczniemy i będziemy niezmordowanie pracować. Nie możemy powstrzymać zagłady. Ale jeśli mi pomożecie, pomożecie światu, to damy mu przyszłość. Razem będziemy mogli ją urzeczywistnić.